Witam Was bardzo serdecznie na filmie poświęconym programowi GIMP. Dzisiaj zajmiemy się tematem, który jest w książce wsip do klasy pierwszej, to jest temat podstawy edycji grafiki rastrowej. I zacznijmy od takiej jednej prostej rzeczy. Środowisko, w którym będziemy pracować, nazywa się właśnie GIMP. Jeżeli nie macie tego na swoich komputerach, no to zachęcam Was do ściągnięcia tego pliku. Wystarczy wpisać w Google gimp.pl. No i oczywiście zachęcam Was do pobrania polskiej wersji. Tutaj macie różne strony, w których go znajdziecie. I to jest program oczywiście za darmo. Jest to program bezpłatny i warto sobie taki program ściągnąć, żeby właśnie ćwiczyć zadanie, które teraz wykonamy. Zadanie, którym będę chciał się zająć, pochodzi z książki właśnie wsip do klasy pierwszej i mamy takie coś. Wykonaj plastyczną mapę, taką jak w zadaniu na start. No tutaj chodzi o tą mapę. Najpierw utwórz plik o rozmiarze 800 na 600 i za pomocą odpowiednich filtrów przygotuj dwukolorowe tło dla mapy. Kolor niebieski odpowiada wodzie, zielony oznacza ląd. Czyli będziemy chcieli stworzyć mapę. I teraz zastosowanie takich map jest w różnych komercyjnych grach, które być może znacie, na przykład w Wormsach. Tam tworzy się różnego rodzaju mapy, na których po prostu poruszają się, można powiedzieć, robale. I teraz tak, mamy takie coś. Zaczynamy od pewnej jeszcze rzeczy, którą chciałem pokazać na początku. Mianowicie mamy edycję i jak ściągniecie sobie program, no to to tło będzie z reguły szare, w sensie te ikony będą szare, czyli motyw ikon nie będzie kolorowy, tylko raczej spotkacie się z takim motywem troszkę innym. Czyli pewnie spotkacie się z szarym, dlatego trzeba będzie w pierwszym kroku najlepiej wziąć sobie na kolorowy, żeby po prostu łatwiej Wam się pracowało. Tak samo tutaj możecie zmieniać motywy na różne kolory, na przykład na ciemny sobie można wziąć sobie jasny. Tutaj oczywiście jest to dowolne. I naciskamy sobie OK. I teraz tak, zaczynamy od utworzenia nowego pliku, czyli szerokość dajmy sobie 800, a wysokość dajmy sobie 600. Tutaj mamy jeszcze dodatkowe opcje, ale nie będziemy ich tutaj na razie odznaczać. Możemy sobie w taki sposób to wszystko zrobić, czyli napiszmy sobie tu, naciśnijmy sobie OK. Zobaczmy, co powstało. Powstał oczywiście czarny obraz, a my chcemy, żeby na początku tło było białe, czyli można zamienić to miejscami. No, można albo dać tutaj po prostu kolor biały. Zobaczmy, czyli mamy kolor biały, nacisnęliśmy sobie tutaj wypełnienie kubełkiem. I teraz od czego zaczynamy? Treść zadania jest w Waszej książce, czyli treść zadania znajdzie się w Waszej książce i ja po prostu będę robił te kroki, które macie tutaj w książce, czyli jak zrobić taką mapę. Naciskamy na początku filtry i szukamy tutaj opcji dekoracja i naciskamy mgła.
To jest pierwszy krok. Nazwę warstwy, czyli będziemy chcieli na tym białym polu coś tutaj wstawić. Będą to chmury. I teraz jaki będzie kolor mgły? Będzie to kolor czarny. Kolory czarne są tutaj i zobaczcie, jaki to jest taki kolor typowo czarny, już taki czarny, czarny, żeby już się bardziej czarny nie dał. To będą same zera. Możecie zapamiętać, że 6 zer w zapisie HTML to jest kolor czarny. To będzie tutaj do zapamiętania, można powiedzieć, i naciskamy OK. I teraz utworzyliśmy chmury. No i teraz co trzeba zrobić dalej? Dalej trzeba będzie połączyć warstwy. Zobaczcie, w prawym rogu utworzyła się warstwa chmury i warstwa tło. Żeby teraz te warstwy ze sobą połączyć, naciskamy warstwy i połącz w dół. Trzeba to zrobić, żeby tutaj nie popsuł nam się program, żeby te warstwy później się nie rozjechały. Czyli łączę sobie warstwy. I teraz naciskam sobie taką opcję obraz, tryb i odcienie szarości. No i teraz mam już tutaj odcienie szarości. No i teraz będę chciał sobie zrobić kolory i progowanie. Czyli biorę sobie kolory i biorę sobie progowanie. I teraz zobaczcie, mam progowanie. Oj, nacisnąłem. I teraz widzimy, że ruszając sobie tutaj tym elementem, będziemy zmieniali sobie obraz. Widzimy, że tak to się zmienia. Możemy oczywiście tutaj zmieniać w tą stronę, przechodzić sobie w tą stronę i różne tutaj obrazy możemy tworzyć. My stwórzmy sobie na przykład o taką mapę. Interesuje nas taka mapa. Tutaj dajmy sobie troszkę, troszkę mniej. Staramy się tak, żeby w miarę w połowie było. No i teraz naciskamy sobie, no, naciśnijmy sobie OK. Mamy coś takiego. I teraz zobaczcie, będziemy chcieli to wygładzić. Jak wygładzić taki brzeg? Bo będziemy chcieli, żeby to było ładne. W tym miejscu macie przybornik. I teraz naciskamy sobie zaznaczenie według koloru. Zaznaczenie według koloru jest o tutaj i zaznaczamy kolor czarny. Zobaczcie, zaznaczyliśmy kolor czarny, ale my chcemy mieć taką ładną, gładką powierzchnię. I teraz jak to zrobić? Naciskamy sobie prawym przyciskiem i szukamy sobie pola zaznaczenie i będziemy chcieli to powiększyć albo zmniejszyć. No to weźmy sobie na przykład powiększenie. I teraz tutaj możemy oczywiście powiększać albo w pikselach, albo w milimetrach, albo w punktach, albo w centymetrach. Zobaczmy, co się stanie, jak powiększymy sobie to w pikselach o 20.
Zobaczcie, obszar, który wygenerował się, będzie dużo, dużo większy. No i teraz będziemy chcieli to pokolorować. I teraz jak to kolorujemy? Naciskamy tutaj obraz i będziemy chcieli zrobić sobie tryb RGB, czyli Red, Green, Blue. Czyli będziemy chcieli mieć inne kolory i kolor czarny zamienimy na kolor zielony. Czyli zamieniamy sobie na kolor zielony i możemy zrobić zielony. Możemy sobie gdzieś tutaj na kartce napisać nazwę tego koloru, może nam się przyda, czyli to będzie 008 400. To będzie kolor zielony, ja sobie go piszę na kartce. Oczywiście można go zapisać gdzieś tutaj w programie i naciskamy OK i chcemy pokolorować tym kolorem. Zobaczcie, co Wam wyszło. Wyszła Wam taka przestrzeń. No i teraz naciskamy sobie tutaj i naciskamy sobie, znaczy możemy nacisnąć też tutaj, naciskamy sobie odwróć zaznaczenie. Wtedy zaznaczy Wam kolor biały. I jeżeli zaznaczy Wam kolor biały, no to będziecie chcieli mieć kolor niebieski. Czyli naciskamy sobie na przykład taki kolor. O, niech to będzie taki kolor i napiszmy sobie ten kolor, żeby było, czyli mamy 0, 0, 0, jeszcze jedno 0, 9C i jest to kolor niebieski. Czyli zapisujemy ten kolor niebieski i naciskamy OK. No i teraz chcemy to pokolorować, czyli to wykonujemy kolorowanie. I teraz bierzemy sobie prawym przyciskiem i bierzemy sobie zaznaczenie brak. I zobaczcie, wykonaliśmy taką mapę i tutaj widzimy, że mapa wygląda tak. Oczywiście jest to jeden ze sposobów. Widzimy, że ta mapa jest trochę inna, ale idea zadania została zachowana, czyli mamy mapę, w której mamy jakieś jeziora, jakieś lądy i tak to wygląda. I teraz oczywiście możemy zapisać naszą pracę, czyli piszemy sobie zapisz jako i zapisujemy sobie tą pracę jako w następujący sposób. Nazwa tej pracy będzie praca na warstwach, praca na warstwach, na warstwach, myślnik, ćwiczenie pierwsze, ćwiczenie 1. I zapisujemy sobie ten plik na pulpicie i ten plik jest już u nas dostępny, czyli możemy sobie wejść w niego i mamy taki plik. Dobrze, to by było na tyle, jeżeli chodzi o to ćwiczenie. Dziękuję za Waszą uwagę i życzę powodzenia.